Dzień dobry panowie, dzisiaj materiał od zachrystii, czyli pakowanie sprzętu, zwijanie klamotów i zapraszam was serdecznie do dyskusji, bo sam już nie wiem, co poprawić, co zmienić, aby szło szybciej. Mój warsztat, zobaczcie, sztyce od Gravity, szybki sposób na montowanie, demontowanie głów, kable powiązane razem, żeby nie trzeba było za dużo czasu tracić na ich rozplątywanie, zaplątywanie, wyszukiwanie. Do tego w miarę logistycznie ogarnięty temat za pomocą basu z kółkami, wózeczków, pokrowców, odpowiedniej logistyki pakowania stołu, który zwija się dosłownie w kilka sekund, co za chwileczkę zobaczycie. I ogólnie kilku pomysłów na to, jak to zrobić sprawnie, jak pogrupować sobie sprzęt, jak zorganizować kablarkę, jak zorganizować tę piękną walizkę, która teraz widoczna na środku ekranu. Niedługo opowie swoją własną historię, gdyż w niej znajduje się bardzo dużo sprzętów. Znajdują się w niej wszystkie sterowniki do DMX-a, tak, mam aż 3. Znajduje się tam mikser cyfrowy, mikrofony, modem, router i dodatkowo listwy zasilające. Także to wszystko razem z wyprowadzonymi kablami od razu na głośniki. Wszystko jest w tej jednej skrzynce dla uproszczenia pracy. No i jak widzicie, 16,5 minuty minęło jak biczem strzelił, a ja nadal walczę. 20 minut samego rozłączania sprzętu w moim przypadku to wciąż mało. Jestem ciekaw, co wymyślicie, czy jakie pomysły macie, jak wy robicie sobie takie usprawnienie. No może niekoniecznie, żeby tam wciągnąć dwie krechy i zwiększyć dzięki temu tempo, ale nie chciałbym poświęcać zbyt dużo czasu na zwijanie klamotów. Wolałbym zagrać 15 minut dłuższą imprezę lub 20 minut wcześniej być w domu. Machniemy stoliczek i jeszcze raz zapraszam do dyskusji w komentarzach na temat szybkich patentów. Wszystko mile widziane, czy to będą linki do rzeczy, które można kupić, aby przyspieszyć, czy to będą pomysły na to, co zrobić, czy podpowiedzi, co ja robię źle. Jak widzicie, trochę tego biegania jest do samochodu, akurat w tym wypadku, i praktycznie 15 minut zajmuje samo zaniesienie sprzętów do samochodu, więc to też uwzględnijcie w tym planie. Wózeczki rozwiązują sprawę, parę minut i zrobione. Wracam po drobnicę, która z wózków się zsypuje i tak dalej. Lepiej to po prostu złapać w ręce i jestem gotowy. Śmigam do samochodu. Zobaczcie, jaką drogę musiałem pokonać. Sorry, że tak trzęsie, ale było co biegać.